Mamo, jak zrobić rosół? I, i, I tak się zaczęła moja przygoda z gotowaniem. Oczywiście na początku z internetem, z książkami kulinarnymi, z słuchawką w uchu. I tak stopniowo się zakochiwałam.
Słuchaj, czy ty myślisz, czy to można wykształcić w sobie dar do gotowania, czy to jest, czy to jednak jest rodzaj, nie wiem, genu? Myślisz?
Ja myślę, że, że każdy z nas potrafi. Ta książka właśnie to udowadnia. Każdy jest inny, każdy inaczej odczuwa smak. Dlatego też tak nazwaliśmy książkę. Wychodzi tych książek, a jednak żeby ona przykuwała uwagę i, i też nietypowa, bo jest czarna, nie ma e, poza e, Amaro chyba czarnej okładki.
Dobrze sięgasz.
<laughs> Marzę.
I była przygotowana, była łamana też przez twoich bliskich, tak? To było zdjęcie, które robił, zrobiła twoja siostra.
Moja siostra, a, a nasz e, przyjaciel właśnie poskład-, zrobił cały skład książki. Także mieliśmy wpływ na to i, i, i jest... Ja będę powtarzała, że ta książka jest autentyczna i to jest chyba też jej przewaga.
Poza tym, że jest autentyczna, to jest jeszcze fotografowana przez ciebie. W środku są również twoje fotografie, chociaż nie wszystkie, bo te, na których jesteś, to oczywiście byłoby trudno, ale tam jest część twoich.
E, tylko zewnętrzna, zewnętrzna okładka, e, to jest wszystkie wewnątrz zdjęcia są moje.
Tak, aha. Czyli wszystkie są twoje w środku. Bo drugą pasją Kingi, jak państwo wiedzą już, jest fotografia. Jak to się zaczęło? Jak to, jak...
I to znowu będzie coś śmiesznego. Mama zawsze, mama chyba marzeniem mamy było to, żebyśmy byli fotografami, fotografikami, <laughs> tak? Ja jak najdalej byłam od firmy rodzinnej, ponieważ moja rodzina ma głębokie korzenie właśnie fotograficzne. Dziadek od tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku prowadzi, prowadził firmę fotograficzną, którą przejęła moja mama. Moja mama jest wielokrotną mistrzynią Polski.
Rodzice są na sali, rozumiem?
Proszę? Mama jest tam na, na prawo i mama jest e, wielokrotną mistrzyni, mistrzynią Polski fotografów.
Rodzice są na sali. Aha, dzień dobry.
E, także, e, ale ja dodaję, że ja jestem amatorem.
Brawo!
Mama mi podpowiada bardzo dużo, ja nie jestem zawodowym fotografem i zawsze rękami, nogami odpierałam się od naszej rodzinnej firmy. Nie chciałam, miałam dosyć, nie lubiłam zdjęć. E, no i tak się poskładało, że zakochałam się w jedzeniu i właśnie fotografii tego jedzenia. Wychodzę z założenia, że jeżeli ja zrobię zdjęcie...
Żeby zatrzymać to jedzenie, tak?
Tak, ja uważam, że jeżeli dobrze zrobię zdjęcie jedzenia, to jestem w stanie jak gdyby zachęcić do wykorzystania przepisu jak największą ilość osób. I to się sprawdza, bo widzę to po blogu, jeżeli, że mogę zdjęciem skusić do, do spróbowania. E, tutaj już e, szef Maciek ubija mi e, białka.
Czy jej przepis jest w twojej książce, czy nie?
Jest oczywiście.
A Majewski pomaga Kindze.
Zaczynam. Tak, Maciek ubija białka. Ja w mojej książce też traktuję o tym, jak podchodzę do składników, I to znaczy na przykład moje obserwacje. Białka. Używam zawsze białek o temperaturze pokojowej.
Ja słyszałam, że lepiej brać z lodówki i posolić, żeby się umyły. Czyli to nieprawda?
Ja osobiście używam soli, ponieważ uważam, że sól wytrąca wodę i wtedy białka podchodzą mi wodą i wszystko się robi ciaplate.
To nieprawda.
Czyli ja nie używam
Czyli na, na ile odkładasz z lodówki, wyjmujesz, ile muszą odczekać, żeby nabrały temperatury pokojowej?
około godziny, dwóch godzin.
Aha.
One mogą sobie leżakować, tak jak do makaroników, czasami dwa, trzy dni nawet mogą leżakować i białkiem się nic nie stanie. Mój pacjent pod kątem pieczenia. Oczywiście trzeba zachować odpowiednie temperatury, wszystko jest podane w książce. Jeżeli używam stevii, musi być niższa temperatura, bo w soczku ona się nie sprawdza. Wszystko jest opisane, więc zachęcam, żeby zajrzeć do środka. I, i tutaj już jest fajna zabawa, bo mm, czekoladę wcześniej rozpuściliśmy w kąpieli wodnej. Zawsze mówię, czekolada to jest kapryśna dama i, i trzeba ją traktować delikatną temperaturą, żeby stopniowo się e, rozpuszczała. Dodamy do niej e, jogurtu naturalnego. Całość wymieszamy. Czekolada jest lekko przestudzona.
Czy to trzeba dodawać małymi porcjami białko?
Tak. Białko będzie dodawane w czter-, trzech turach stopniowo, żeby napowietrzyć, właśnie żeby stworzył się fajny mus.
Nie można by mikserem tego przyspieszyć?
Nie, bo wtedy wszystko siądzie, a mi zależy na tym, żeby była struktura pianki. Mamy y, czuć właśnie ptasie takie mleczko. <laughs> I fajne jest to, że właśnie to też się można bawić smakiem. Wystarczy dodać skórki z pomarańczy, my dodamy na sam koniec kardamonu, cynamonu, chili, e, soli morskiej i już zupełnie inaczej smakuje ten deser. Teraz dodamy troszeczkę pierwszą turę.
Jak szybko się przygotowuje taki deser?
Ekspresowo. E, pięć minut, dziesięć minut w lodówce już wystarczy i naprawdę e, mamy super ekstra deser. Można podawać go ze świeżymi owocami, e, z cukrem go opalić, także z kar-, skarmelizowanymi gruszkami. No tutaj jest pomysłów wiele.
I z uśmiechem.
Wielkie pole do popisu.
Tak, też pięknie się napowietrza. I ważne jest, żeby mieć dobry, dobrą gatunkowo czekoladę. Te siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent jest bardzo ważne. Jak ją poznać? Czekolada gorzka, e, siedemdziesięcioprocentowa musi mieć dużo masy kakaowej. Jeżeli ją złamiemy, to jest w ogóle aksamitna i gładka na złamaniu. Jeżeli się kruszy i jest giętka, to już nie jest taka dobra.
No proszę, zdarzają się takie. To znaczy, że ona nie ma siedemdziesięciu procent, czy ma jakieś...
Tak, ma za mało masy kakaowej.
Okej.
My użyliśmy tutaj najlepszej czekolady, jaka jest obecnie dostępna na świecie, czyli Valrhony, pochodzącej z Francji, z regionu Alp, z Lyonu.
Tak jak właśnie Kinga wspomniała wcześniej o siedemdziesięcioprocentowym udziale kakao, czyli jest to bardzo, bardzo dobra czekolada.
Proszę Państwa, ona będzie do spróbowania oczywiście.
Jak najbardziej. Najlepsza temperatura na czekoladę to jest taka temperatura, powiedzmy, naszego ciała, tak, czyli te trzydzieści sześć stopni. Dzięki temu też uzyskamy odpowiednią konsystencję przy napowietrzaniu teraz, jak dodajemy białko.
Czy można za długo mieszać i wtedy to szkodzi potrawie? Czy to...
Na pewno wtedy zbijamy te pęcherzyki powietrza, które powstają podczas ubijania właśnie y, piany.
Ja tak pytam, bo ja oczywiście nie... Można użyć zwykłej torebki, czy całkiem to
Jak najbardziej. Tu akurat używamy takiego worka cukierniczego, ale w domu sobie można radzić na różne sposoby, nawet zwykłą nalewką.
Można bezpośrednio wlać do...
Tak.
<laughs>
Nie trzeba się tak starać.
Ściło wszystkie zmysły. Państwo tego nie czują, ale to obłędnie pachnie. Państwo mogą tylko... Yy...
Czekolada jest dobra na wszystko. Na pamięć.
Mogą pamięć, no tak, mogą tylko pamięć.
Na pamięć, na uśmiech. I gorzka czekolada właśnie na odchudzanie ponoć. No, znaczy nie ponoć, na pewno. Yy, szybko tłumi.
Czy ty liczysz kalorie, Kinga?
Yy, tak. Nie liczę, ale potem mam wyrzuty i dużo biegam. <laughs>
Tobie w ogóle nie widać, że ty gotujesz. Może, wiesz, może...
Znaczy to jest tak, że ja też kocham ruch i może właśnie te koło przygotowuję, więc, więc trzymajcie kciuki i, i może to też pomaga mi walczyć z tymi kaloriami. Myślę, że odpadają.
Proszę Państwa, to co jest fantastyczne w tej książce, oprócz tych wszystkich innych, jest to, że są, że Kinga pro-, proponuje to, co zresztą mówiła, zamienniki do, do różnych potraw. Jeżeli nie chcesz dodać, nie wiem, mleka kokosowego, możesz dodać wodę, będziesz miała inny efekt. I to jest strasznie fajne i właściwie chyba nieobecne w innych książkach kucharskich. To był twój pomysł, żeby, żeby podawać zamienniki, żeby su-, sugerować, żeby dodać czegoś innego.
Yy, znaczy chciałam właśnie pokazać, nie, nie mają tylko książki, tak jak wspomniałaś, yy, chciałam pokazać właśnie, yy, że jeżeli nie, nie mamy czegoś w domu, yy, masło możemy zastąpić bananem w słodkich yy, daniach, także
To możemy dodać.
To wszystko po to, żeby właśnie e, pokazać, że można zrobić coś zupełnie innego.
Tak, żeby to była zabawa zawsze.
Tak.
Jeszcze chciałem tylko jedną rzecz powiedzieć, że to, co mnie zaciekawiło w tym przepisie, to też użycie, co zaproponowała Kinga stevii, która, nie wiem, czy Państwo wiecie, że jest, jej liście są trzydzieści pięć razy słodsze od buraków cukrowych, także to jest też taki, można powiedzieć, dla osób dbających o linię, taki zastępczy cukier.
To jest ze stewią, tak? To jest ze stewią.
Znaczy to jest akurat użyliśmy cukru, ale można właśnie użyć stevii, która jest bardzo ciekawa i zastępuje, działa jak rodzaj słodzika.